Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w drugim odcinku Minecrafta New. I dzisiaj właśnie kontynuujemy przygodę, jak już pewnie zauważyliście, yy, mam nowego skina, a wykonał go dla mnie yy, Karniak. I nie, nie mówię tu o takim karniaku, tylko o yy, po prostu ksywce. Yy, tak się właśnie nazywa mój kumpel, więc yy, z ogłoszeń chyba to tyle. Dobra, więc słuchajcie, co dzisiaj będziemy robić yy, w dzisiejszym odcinku? Tak, ostatnio skończyliśmy tutaj właśnie na tej farmie i jak już mówiłem, farmę miałem ogarnąć i ją ogarnąłem, czyli postawiłem wszędzie płotki, że te zombiaki tutaj po prostu nie zabiły, nie zabili tych villagerów. I w sumie mogłem ten teren po prostu oświetlić, ale z drugiej strony mówię sobie, niech te płotki tutaj jednak są. O Jezu, ale te dźwięki są straszne. Nie lubię tych dźwięków. Słuchajcie, dzisiaj... Dzisiaj wybierzemy się w tamtą stronę, bo będziemy się stąd przeprowadzać. Dlaczego? Dlatego, że to, co znalazłem tam, bardzo mi się spodobało, jest o wiele, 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 wiele bardziej ładne niż yy, i epickie w ogóle jest to miejsce, niż to. To jest po prostu płaski teren, pustynia i tamten dyrt, trawa. Yy, no i naprawdę, tamten teren jest yy, wiele bardziej epicki, więc, yy, więc jak wam go pokażę, to się przekonacie naprawdę, bo to są góry, tak? I no, no zresztą dobra, nie będę tutaj gadać, po prostu zaraz wam to pokażę. Yy, zabierzemy tylko ze sobą rzeczy, które będą nam przydatne, tak, to będzie problem z zabraniem tego, dobra, weźmy może ze sobą łóżko, to na pewno. Jak stoimy z dniem, chyba jest jeszcze dzień, tak. Yy, tutaj nic nie mamy, nie, to możemy sobie zniszczyć, to sobie też zabierzemy. Do tej wioski jeszcze zawsze można wrócić, te biblioteczki tu zebrałem. E, tak, są z nich tu książki, dobra, słuchajcie, weźmiemy tak, weźmiemy to, weźmiemy przede wszystkim jedzenie, skrzynkę, no takie rzeczy. Aha, właśnie, tutaj już pewnie zauważyliście, mam jeszcze mm, ten Diamond Helmet. E, skąd to mam, słuchajcie? Z, otóż stąd, że jak w poprzednim odcinku e, sprawdzałem, e, co można z nimi, e, z tymi villagerami tutaj e, utargować, że tak powiem. Mm, właśnie jeden e, proponował Diamond Helmet za e, siedem chyba tych emeraldów. No a y, inny z kolei chciał y, zboże chyba po dziewiętnaście, coś takiego, y, za jednego emeralda. No więc zrobiłem takie dwie transakcje. Y, zboże za emeraldy, emerald za to i myślę, że, że to się nam dość mocno przyda. No w końcu jest to tekstowy eku, nie? Dobra, weźmy sobie jeszcze to, siodło, piasek, dirt, no w zasadzie wziąłbym wszystko, ale Nie, tego akurat bym nie wziął, schodka bym nie wziął. E, w sumie craftinga też nie muszę brać, że też to sobie za chwilę zrobię. A zajmuję tylko dodatkowe miejsce. Weźmy kaktusy, weźmy ten obsydian. To weźmy, to weźmy, to, to odcinę przede wszystkim. Kurczę, drzwi, drzwi niepotrzebne. Chociaż są drzwi, książki. Mm, dobra, myślę, że po prostu weźmiemy to na dwa party. Słuchajcie, e, idzie noc, więc tak, ja jeszcze tutaj poczekam chwilę. Prześpię się na tym łóżku, co zabrałem tutaj, żeby był dzień. E, zrobię jeszcze cięcie i po prostu e, zobaczymy się tam na miejscu. Znaczy, nie, nie na miejscu. Jak już będę szedł z drugą, e, z drugą częścią tych, e, tych rzeczy, tamtą stronę, to po prostu, e, po prostu e, zobaczymy się ponownie i zobaczycie, jak to epicko wygląda. A będzie naprawdę fajnie. Więc do zobaczenia za chwilę. Ok, no słuchajcie, jestem z powrotem, yy, więc zaraz już wyruszam właśnie yy, z drugą częścią tych naszych itemków yy, w stronę yy, naszego następnego, mm, następnego miejsca jakby pobytu w świecie minecraftowym. Yy, tak, tutaj trochę te przebudowałem. Dobra, czy te pochodnie są do potrzebne? Ja je tu zostawię, nieważne. Yy, no i słuchajcie, już powoli tam idziemy, nie? Właściwie powoli, właściwie w zasadzie szybko. Um, nie chcę mi się już tego tutaj ścinać wszystkiego, niech sobie tutaj rośnie, może kiedyś tutaj jeszcze zawitamy. Słuchajcie, no i idzie się w tamtą stronę po prostu. Tutaj kawałek przez pustynię. No i przechodzimy właśnie przez takie tutaj, taką przełęcz. Mm. Tutaj właśnie przez tą przełęcz. O właśnie, tutaj nie zwróciłem jeszcze uwagi na to. Po drodze była taka, taka studnia? Chyba tak. Nie pamiętam, to chyba, tam chyba schodziłem, tam nic nie było. Nie wiem, jeśli coś było, to na pewno mam to w skrzynkach, ale już po prostu nie pamiętam. Yy, dobra, i pójdziemy sobie tędy, no. Tutaj właśnie po drodze właśnie ten biom się tak fajnie ciągnie tutaj. Ale to jeszcze nie jest to miejsce, które chciałem wam pokazać. O, słuchajcie, no już jesteśmy, pojawia się tutaj e, właśnie pierwsza część jakby tego, tego całego biomu, tego dość fajnego według mnie miejsca, to jest właśnie ta góra. Ale to jest dopiero pierwsza część, słuchajcie. Tutaj jakiś... Co to jest w ogóle? Coś tu wystaje. E, tak, o. Słuchajcie, widzicie tamto? Tak, to jest naturalny skyblock wygenerowany. Sam się zdziwiłem, że w normalnym świecie jest takie coś. I to nie jest ten świat, który jest e, specjalnie teraz stworzony, ten nowy generator e, w Minecrafcie for fun. Tylko to jest normalny świat survival normal, tak.
A tam jest druga część e, tych całych e, gór. Tam to jeszcze tego nie widać, bo się po prostu nie załadowało, jest jakby kontynuacja tego. A tam widać, jak e, taki już cień powoli jest kolejny naturalny skyblock. No na to się wybierzemy. Ja nie wiem, czy w ogóle tam coś znajdę, czy jest po prostu góra, ale myślę, że to raczej tylko góra. Tu jest skrzynka, którą postawiłem właśnie e, z pierwszym partem, więc po to przejdziemy za chwilę. Słuchajcie, przejdziemy sobie jeszcze tędy. E, wbijemy tutaj na górę i postaramy się przejść e, w tamtą właśnie stronę na, na, na górę. E, tam na samą górę postaramy się wejść, spojrzeć na to jeszcze z góry. Tutaj natomiast właśnie wygenerowało się takie bardzo fajne oczko, które również jakoś wykorzystam do tam budowli. W całą stronę jeszcze nie szedłem, nie wiem kompletnie, co tam jest, ale patrzę, że zaraz jest noc, ja nie wiem, czy zdążymy wejść na tą górę. Eee, a mam na normal, tak, mam na normal. Tam w ogóle się wygenerował jakiś fajny teren. Czy, czy mi się wydaje, czy to jest jakiś inny dirt taki? Fajny, naprawdę fajny. Dobra, słuchajcie. Wejść tam na samą górę jeszcze nie zdążymy w ten dzień. W ten dzień, w tym dniu, jakoś tak. Więc wbijemy się po prostu tutaj. Mamy są łóżko. Wbijemy się tutaj. Postawimy łóżko, dobra, pochodni nie ma, więc, więc myślę, że poradzimy sobie bez pochodni. Bo nie chcę, żeby nas po prostu tutaj potwory zagryzły. Wypadałoby ogarnąć jakąś przynajmniej zbrojkę e, żelazną. Dobra, słuchajcie, co tu, co tutaj jest? Wow, a to się też, myślę, w tej górze fajne cave'y mogły wygenerować, bo tak patrzę, to jest tego sporo wszystkiego. O, tam jest właśnie już yy, następna część. Dobra, ale koniec gadania, więcej roboty, idziemy na górę. Pamiętam ostatnio, jak wchodziłem na górę, to wchodziłem jakoś tamtędy. Udało mi się tam wejść, więc może tym razem też się uda. I tu jest właśnie jeden z tych cave'ów, do których na razie nie chcę wchodzić, ale w którymś odcinku się do nich wybierzemy. No. Dzisiaj taka, e, taki odcinek właśnie z przeprowadzki. I tutaj właśnie, słuchajcie, kolejne epickie miejsce. Tam, wow, tam jest kolejny, kolejny skyblock. Co to jest? Jakiś pojedynczy klocek, lol. Tutaj właśnie bardzo mi się podoba w tej nowej wersji Minecrafta. O Boże, zaraz spadnę. Dobra, jest ok. Wszystko pod kontrolą. E, tak, bardzo mi się podoba e, to tutaj, taka właśnie naturalnie wypływająca lawa z tych gór, na przykład woda. No woda już chyba też wcześniej była, ale lawa bardzo mi się podoba, taka naturalnie e, wypływająca. Bardzo ładnie to wygląda. Dobra, ten kobel tutaj zniszczymy, żeby nie wyglądał brzydko. I wejdziemy może tutaj. A, podsadźmy się, mamy dyrta, mamy dyrta. E, dobra, wejdźmy może tutaj.
No, dawaj, skacz. Okej, tutaj, tutaj, hop, hop, hop. Idziemy, dobra. E, ten skyblock tamten jeszcze, stąd jeszcze lepiej wygląda. E, dobra, i słuchajcie, no i tutaj mam się zamiar osiedlić. Teraz em, znajdziemy sobie właśnie miejsce na to, gdzie bym chciał się osiedlić. Znaczy, wiadomo, gdzieś tutaj, ale dokładnie jeszcze nie wiem gdzie. Przeszukamy te tereny. E, i myślę, że... Jezu, ile tu jest tych skyblocków? To jest normalne, że tak się coś generuje? Pierwszy raz takie coś widzę. Kurczę, nie wiem, czy dobrze zrobiłem, że tędy wchodziłem tutaj. Um, kurczę. Ja bym się tam osiedlił. Zrobiłbym taki wiszący... Wiszący ten, wiszący... Mm, wiszący dom. Znaczy taki, no wiecie. W tym, w tej przełęczy. W ogóle tutaj dużo będzie wbudowane właśnie w tych, w górach. Okej. Pójdźmy może tędy. Kurczę, jak ja mam tam doskoczyć? Zróbmy sobie tutaj taki e, na razie mostek z dirtu. Chyba nam nie wystarczy tego dirtu. dwanaście mamy. Najwyżej koblem dokończymy. Myślę, że tu właśnie jakieś też e, wodospady z wody porobimy, tak jak tu są, tylko jakieś e, bardziej epickie. No tak, wiedziałem, że mi nie wystarczy. Ale dobra, tam trzy koble tylko to jest nic, później się to usunie. Pójdźmy jeszcze może sobie tutaj. What the fuck, węgiel, co to ma być? Tak wisi taki kloc z dupy się wziął tutaj, nie wiadomo w ogóle. Tutaj w ogóle jest e, dirt taki bez tego. Ja pierwszy raz takie coś widzę, nie? Naprawdę, świetnie to wygląda, kurczę. Też z drugiej strony takie dupne klocki to nie wyglądają fajnie, ale mimo wszystko jest bardzo ładnie. No taki przełęcz, kurczę, no ten generator jest po prostu świetny. <laughs> Naprawdę, pa o, ale miałem farta, prawie bym spadł, kurczę, w ostatniej chwili shifta nacisnąłem. Dobra, słuchajcie, ja myślę właśnie, że w tamtym miejscu byśmy się... Kurczę, to nie jest aż takie fajne. Dobra, pójdźmy może jeszcze tutaj. To jest to takie fajne drewno pomarańczowe, to drzewo właśnie z tym pomarańczowym... O, jakiś lag był. Ale to nieważne. Mm, dobra, pójdźmy sobie jeszcze tutaj. Kurczę, ale ja tu spadam z tych gór. Nogi sobie zaraz połamię. Um, co tutaj mamy? Wow. Naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo, bardzo fajne ten, te tereny są. Dobra, słuchajcie, ja myślę, że tam nie, że ja myślę, że się osiedlimy tutaj w tamtym właśnie... W tamtym przełęczu, kanionie, nie, to nie jest kanion. E, bardziej przełęczu, Boże, tu można łatwo spać, spójrzcie, no. Gdyby nie woda na, na dole, gdybym tam spadł, to już bym nie żył.
Okej, przejdźmy tędy. I myślę, że ta przełęcz nie jest już taka fajna. Ona jest w ogóle jakaś taka płaska. Nie, to nie jest też taka fajna, taka kwadratowa zbyt. Zbyt kwadratowa. W ogóle, wow! Kurde, już bym znowu spadł. No ja nie mogę. Dobra, myślę, że właśnie tutaj się osiedlimy. Słuchajcie, tu zrobimy właśnie sobie taki, taki wiszący dom. Taki, tutaj będzie... Czy on będzie tu wystawać? Nie, on nie będzie tu wystawać, bo nie jest zabudowany. Tak myślę właśnie. Tam z góry jakoś zabudujemy dirtem, ale to już później jak będzie wybudowany. Jakiś może koń wystający. No dobra, słuchajcie, to się wszystko pomyśli, a na razie... Na razie się wkopiemy gdziekolwiek, żeby po prostu mieć, e, że tak powiem, miejscówkę em, na, na przenocowanie, o tak. Dobra, może, może zejdźmy tutaj. Ja zaraz zginę, muszę coś zjeść. Teraz najważniejsza rzecz. Jedzenie. To jest właśnie, właśnie ten największy minus tego, że trzeba ciągle jeść. Czy ja chcę schodzić tam na sam, na sam dół? Chyba nie. Albo dobra, wiecie co, zejdziemy na sam dół. Po prostu będziemy się później kopać do góry, jak będzie taka potrzeba. A nie, myślałem właśnie tutaj, myślałem, że to jest ten, stamtąd tak mówiłem, myślałem, że to jest ten jakiś taki nowy dirt, bo słyszałem też, że właśnie widziałem nawet, mm, że jest jakiś taki nowy, nowy, nowy klocek, taki, taki fajny, dość ładny taki. E, nie taki właśnie jak ten normalny dirt, tylko taki, no nowy po prostu, inny, ładniejszy. <laughs> Nie wiem jak to po prostu określić, no jak nie mam go przed oczami, to ciężko powiedzieć, nie? E, ale myślałem właśnie, że to jest ten, ale to jest jednak zwykły dirt. Dobra. Słuchajcie, e, początkowa baza, słuchajcie, wkopujemy się tutaj. Zrobimy sobie po prostu taką lepiankę, skalę, lepiankę, no może być. E, niech, niech tak będzie, takie nazewnictwo, jak zwał, tak zwał. E, tutaj się właśnie wkopiemy teraz, e, przeniesiemy jeszcze tamte rzeczy ze skrzynki. I myślę, że, że, że to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku, bo głównie wam chciałem pokazać właśnie, e, gdzie to miejsce znalazłem. I po prostu <laughs> powiedzieć, że tu się przeniesiemy, pokazać to, jak to właśnie wygląda. Dobra, słuchajcie, myślę, że na razie tyle miejsca wystarczy. Ja może jeszcze te cztery klocki tutaj wykopiemy. Pochodnie chyba mam w tamtej skrzynce, albo nie mam w ogóle, więc będzie trzeba iść po węgiel. E, na razie wstawmy może drzwi. Wstawmy sobie tutaj drzwi, tak tymczasowo. E, tutaj sobie wstawmy jeszcze dwie skrzyneczki. I wrzućmy te rzeczy. Na razie nie poukładane wszystko. Wiadomo, to jest początek. Dopiero to jest początek. Ok, to wrzuciłem, to myślę na razie nie będzie potrzebne. Nie, to się przyda. E, I od razu postawmy sobie tutaj łóżko.
Damy drugą skrzynkę, to będzie crafting. Dobra, to niech stoi. Na razie to nie ma większego znaczenia. Mm. Nie będę płynąć, pójdę tutaj naokoło. A, zresztą i tak muszę płynąć w zasadzie. Dobra, ale tylko kawałek. Wolę jednak się przejść ten kawałek niż yy, płynąć ten czas, bo będzie po prostu trwało to dłużej. Okej, więc myślę, że te kaktusy będzie można jakoś tutaj wykorzystać do ochrony przed mobami. Nie, w sumie raczej nie. Moby nie są aż takie, aż takie mocne. Dobra, zetnijmy sobie jeszcze tą trzcinę, która się przyda. Mam zamiar później yy, w przyszłości zrobić enchant. Właśnie do tego nam się przyda, słuchajcie. Dobra, bierzemy, słuchajcie, sobie to wszystko tutaj ze skrzynki. Kurczę, dlaczego ja dzisiaj tak ciągle powtarzam? Słuchajcie, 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 słuchajcie i słuchajcie. Co to ma być w ogóle? Eee, dobra, słuchajcie, skrzynka z nami idzie. Tą trzcinę tu jeszcze ścinamy. Mm, tam mi się już nie chce iść po trzcinę. Idziemy sobie tędy, wrócimy. Mam zamiar ogólnie budować tutaj e, we wszystkich tych górach. Myślę, że raczej nie będziemy tego mieli w jednym miejscu, na przykład tam, jak, tam gdzie mówiłem, że będzie nasz e, domek, tak, domek, e, to myślę, że nie, że wszystko będzie tam w górze wbudowane, tylko e, zrobimy to na zasadzie takich osobnych członów, że będzie trzeba przejść na przykład do, do tej, do, no jak się to nazywa, o, do hodowli, czy tam do farmy. Mm, może zrobimy jakąś automatyczną farmę. Y, czekajcie, ja dobrze poszedłem? Nie, po co ja tutaj biłem? Przecież tutaj jest ten, nasza pierwsza lepianka. No właśnie, kurczę, nie mam spięte, dobra, nieważne. Co jest za cave? <laughs> To nie jest cave, dobra, nieważne. Um, idziemy sobie tutaj, czekajcie, mam jakieś pochodnie? Kurczę, nie mam pochodni. Nie mam też węgla, w tym jest problem. Um, dobra, no to słuchajcie, dobra, ja tutaj myślę, e, kończę dzisiejszy odcinek i mm, po prostu poza odcinkiem sobie nakopię żelaza, węgla, surowców. Słuchajcie, nie chciałem tego robić poza odcinkiem, chciałem zrobić to na odcinku, ale myślę, że mm, skoro w tym odcinku tego nie zrobiłem, to myślę, że zrobię to poza odcinkiem, gdyż w następnym odcinku na pewno już nam będą potrzebne takie narzędzia. E, I tak, jeszcze co tutaj do skina chciałem dodać, że z tyłu mam taką bardzo fajną świnkę, bardzo mi się właśnie spodobało to i ogólnie skin jest fajny, więc podziękowałem dla, dla Karniaka yy, za tego skina. No więc słuchajcie, do zobaczenia w następnym odcinku, na razie, cześć!